Rozwiązanie zadania zacznij od rysunku pomocniczego. Tak w ogóle to cześć. Następnie doczytaj polecenie. Wiemy, że obwód takiego trójkąta jest równy 30. Obwód trójkąta liczymy ze wzoru a plus b plus c, dodając długości jego boków. No to tu już jest taka podpowiedź, że musimy sobie nazwać długości boków. O, w ten sposób. Ta suma jest równa 30, a wiadomo też, że suma kwadratów długości wszystkich boków wynosi 338. No to już, zapisz sobie tę informację. Co chcemy zrobić? Chcemy wyznaczyć wysokość poprowadzoną naprzeciw prostokątną. Czy interesuje nas długość tego odcinka? Oznaczamy go literką H. Umówmy się, że to będzie wstęp do rozwiązania, to będzie taka pierwsza część, natomiast za chwilkę, jeśli jesteście już wspierającymi tego kanału lub chcielibyście zostać takimi wspierającymi, to pod rozwiązaniem znajdziecie w opisie link do tego potrzebny, pokażcie go rodzicom, myślę, że się zgodzą, aby Wam pomóc w nauce. No i za sekundkę spotkamy się w drugiej części, gdzie będziemy dokładnie analizowali przebieg rozwiązania.